Słuchajcie, witam Was serdecznie na kolejnej mojej relacji. Tym razem to jest Jastarnia. Przepiękna Jastarnia. Słuchajcie, jesteśmy, jak widzicie, jakby na samym końcu mola, na przedłużeniu, na takiej kładce. A ja się cieszę, że mogę z Wami dzisiaj przewędrować się po tym pięknym miejscu, po tej cudownej Jastarni. Słuchajcie, jak jesteście gdzieś i widzicie takie tablice informacyjne, przeczytajcie je, warto. Czegoś się dowiecie, trochę historii łykniecie, że tak to ujmę. Słuchajcie, patrzcie, ile tutaj jest różnych e, surferów, e, może nie surferów, ale osób uprawiających sporty wodne w oddali, na deskach sobie pływają, na deskach żaglami, na e, tych spadochronach raczej nie, czyli kajterów nie ma, bo dzisiaj wiatru po prostu tutaj nie ma, ale jest wiele innych atrakcji. Jest przepiękne słoneczko, przepięknie grzeje, wiaterku nie ma, także czuć taki wakacyjny super klimat. A gdybyście chcieli kupić biżuterię wypalaną z ceramiki, to tu jest to miejsce, gdzie możecie to uczynić. A ja wchodzę sobie na górny, przepiękny poziom naszego przecudownego, jastarnianego mola. To molo ma długość sto dwadzieścia metrów, jest mniej więcej trzy razy mniejsze, czy trzy razy krótsze od tego mola, gdzie oczywiście w pobliskiej e, Juracie, ale równie przepiękne, zbudowane już w naszym wieku. Ale słuchajcie, zaskoczę Was, to nie jest jedyne molo w Jastarni, jest drugie, równie długie, tylko bardzo wąskie, ale fajne molo. Jeżeli chcecie zobaczyć je, obejrzyjcie moją relację z zeszłego roku. Na kilku relacjach pokazuję właśnie tamte molo. Warto odnaleźć tą relację, żeby wiedzieć, gdzie to jest. A ja, słuchajcie, schodzę z tego pięknego mola wolnymi krokami. I jeszcze spójrzmy, jak przepięknie jest tutaj na tej oto stronie. To jest oczywiście kierunek ku Helowi. Spójrzmy oczywiście, jak jest pięknie na drugiej stronie. Patrzcie, tu jest opis rejsy, rejsy. Możecie taką piękną łódką ją w zeszłym roku fotografowałem na tle zachodzącego słońca. Ona jest przepiękna. Przepłynąć się pięćdziesiąt minut za dwadzieścia złotych. To nie jest naprawdę duża kwota. E, przeważnie te kwoty są tutaj wyższe. Tutaj w sensie w tych miejscowościach nadmorskich. Tu oczywiście macie różnoraki sprzęt, który możecie sobie wypożyczyć, a oczywiście jeżeli chcecie, Ech, a jeżeli pójdziecie tam dalej w kierunku tego cypla, to tam jest huśtawka, huśtawka e, z napisem Jastarnia albo I love Jastarnia, już nie pamiętam, i możecie sobie tam zrobić przepiękną fotografię, zdjęcie, bądź też filmik nagrać dla znajomych i zachęcić ich właśnie do przyjechania tutaj. A tu kawałek dalej macie przepiękny napis Jastarnia. Możecie tam wsadzić własne głowy, będziecie jako takie inne postacie i będziecie mieli fotkę z napisem Jastarnia. Ponoć to jest takie modne teraz właśnie robienie takich fotek. A ja jeszcze tak pokazuję Wam całą przestrzeń tego pięknego mola. No i słuchajcie, macie tutaj e, tramwaj wodny Kinga, który pływa z Rewy do Jastarni w, obie, w oba kierunki. E, tramwaj płynie z Rewy o godzinie dziewiątej, dwunastej, piętnastej i osiemnastej. Z kolei z Jastarni do Rewy o dziesiątej trzydzieści, trzynastej trzydzieści, szesnastej trzydzieści, dziewiętnastej trzydzieści. Ceny, jak wyglądają ceny? E, bodajże sześćdziesiąt pięć złotych, bądź też sześćdziesiąt e, i sto dwadzieścia. sześćdziesiąt pięć w jedną stronę, sto dwadzieścia w dwie strony. O, dokładnie tak wyglądają ceny. Jeżeli chcecie razem z rowerem się przypłynąć, to jeszcze musicie doliczyć do tego piętnaście złotych za jeden rower. Bo być może ktoś jeździ na dwóch na przykład. <laughs> Oczywiście żartuję, żartuję. Słuchajcie, to widzicie restaurację, e, tutaj widzicie e, wypożyczalnię sprzętu i oczywiście instruktorzy. Tutaj z kolei w oddali parking, a my wchodzimy na ulicę Stelmaszczyka, wójta Stelmaszczyka, ostatniego włodarza Polski w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Dlaczego? Ponieważ Hel najdłużej się bronił. Spójrzcie, właśnie tu jest ta ulica. Oczywiście to, co możecie zobaczyć, to wszędobylskie hulajnogi, które jakby są na ścieżce rowerowej i powodują to, że nie można przejechać tą ścieżką rowerową. Oczywiście, jeżeli miejscowość turystyczna, to macie również lody. Smaki naprawdę są przepyszne. Warto spróbować, tylko trzeba dobrze się zastanowić, jaki smak najbardziej nam odpowiada i która lodziarnia, bo kawałek dalej już widzicie następną lodziarnię. Gdybyśmy spojrzeli w tamtym kierunku, tam między drzewami jest kolejna lodziarnia, czyli praktycznie same lodziarnie, ale między lodziarniami są również pamiątki. Tak jak się zasłodzicie, to możecie coś pamiątkowego sobie kupić, na przykład, na przykład o coś takiego.
Macie oczywiście budki z jedzeniami również, ale również jest tu i kawa, i gofry, i lody, i bristo, zapiekanki. Także wszystko możecie zjeść na ciepło, na zimno, e, na szybko, na wolno, e, coś dobrego i coś z tak zwanych fast foodów. Oczywiście w przeciwieństwie do zimy jest tutaj wszystko otwarte. No to chyba nie jest dziwota. Oczywiście pamiętajcie, że tutaj macie parkingi płatne. E, no musicie niestety zapłacić za parkowanie. E, jeszcze niedawno półwysep był bezpłatny, jeżeli chodzi o te rzeczy, kilka lat wstecz. Teraz wszędzie, gdzie się da, pobierają opłaty. Chyba chcą, żeby tutaj po prostu nie przyjeżdżać. Cała doba parkowania kosztuje tutaj trzydzieści złotych. Kiedyś w Gdyni kosztowały trzy godziny trzydzieści złotych. Także być może to jest drogo, ale porównując z tamtym czasem w Gdyni, to jest i tak atrakcyjna cena. A my sobie przeszliśmy tutaj na drugą stronę i zmierzamy właśnie już tą drugą stroną do ulicy, kiedy, która niegdyś była tą główną przelotową ulicą przez Jastarnię. Dzisiaj jest ta e, główną, którą przed momentem przeszliśmy, a w tej e, części skierowanej swojej części ta ulica, <laughs> widzicie, zamieszałem się. Jeżeli byśmy pojechali tą ulicą, tą, którą teraz przeszliśmy, w kierunku Helu, to przed wyjazdem natrafimy na takie wzgórze z boku. To w tym miejscu ta ulica przechodzi po byłym cmentarzu. Gdybyście nie chcieli brać rowerów ze sobą, to tutaj macie również wypożyczalnię rowerów. Gdyby wasza kobieta, jak tutaj przyjedziecie, okazało się, że zapomniała biżuterii, to tutaj możecie oczywiście to nadrobić i kupić biżuterię. A gdybyście jakimś przypadkiem, dziwnym zbiegiem okoliczności okazali się głodni, to tutaj możecie coś zjeść. A pamiątki takie z wzorami kaszubskimi, takimi jak macie tutaj z tyłu, możecie w tym miejscu z kolei nabyć. Gdyby zdarzyła Wam się jakaś nieprzyjemność, to tu możecie skorzystać z przychodni lekarskiej. A gdybyście potrzebowali skorzystać z toalety, to tam za tym brązowym budynkiem jest toaleta.
No i słuchajcie, my powoli zbliżamy się do końca tej ulicy Stelmaszyka. Jak widzicie, tutaj dużo rzeczy. Gdybyście chcieli wysłać list e, taki tradycyjny ze znaczkiem, nie taki e, internetowy, to tam też gdzieś na tej ulicy, e, w okolicy miejsc, które Wam pokazywałem, jest również skrzynka pocztowa. A tu macie e, restaurację o nazwie Łóżko. Taka dosyć sympatyczna nazwa, no bo łóżko nam się kojarzy z wypoczynkiem, z odpoczynkiem, ze snem, no i być może komuś jeszcze z czymś, na przykład praniem tych wszystkich poszewek i tak dalej. No i w każdym razie tu macie łóżko, fajna restauracja, fajne jedzonko, pyszna zupka kaperska, pyszna zupka rybna, bo ja głównie uwielbiam tutaj zupki. Wchodzimy sobie w taką przestrzeń bardziej handlową, bardziej sprzedażową już teraz. No i spójrzcie, tu macie warzywniak. Ten warzywniak jest czynny cały rok. No, no jakbyście nawet w zimę przyjechali, to on będzie czynny. To nie będzie wtedy wystawione wszystko na zewnątrz, ale na pewno będzie czynny. Tu macie z kolei knajpkę, lody, także wszystko, co potrzebne dla ochłody, będzie tutaj. A tutaj kolejna knajpka. No i spójrzcie, jakie piękne tutaj jest okienko. Przy tym okienku nawet sam bym chciał usiąść. Dlaczego tu tak pusto? No bo z rana słodycze jeść, torty, ciacha. No to tak chyba niezbyt. A my przechodzimy sobie dalej. Jak widzicie, tutaj jest reklama masaży tajskich. Jeżeli ktoś jest miłośnikiem czegoś takiego, no to może tutaj skorzystać. O, tu widzicie, macie wejście. Ja pójdę dalej, może będą ciekawsze rzeczy, które mnie bardziej zainteresują. Przed nami oczywiście restauracja, restauracja cukiernia chińska. Ta cukiernia również jest czynna całorocznie. Jak tu w zimę przyjechałem, jak był śnieg, to właśnie tutaj szedłem sobie na ciacho, kawkę, czy też herbatkę, żeby się ogrzać i ruszyć dalej, robiąc Wam te przepiękne moje relacje, czy też pokazując Wam te przepiękne miejsca w moich relacjach. Chyba bardziej tak chciałem powiedzieć. Słuchajcie, widzicie reklamy, widzicie reklamę kolejnej wypożyczalni rowerów, widzicie czapki, Kapelusze, patrzcie, różne pluszaki, które tutaj sobie też możecie kupić i ten bagaż swój, który będziecie przywozić do domu, tak niesamowicie zwiększyć, że pomyślicie sobie, jak się rozpakowywaliśmy, to ta torba starczała, ale jak się pakujemy, to ona się trochę skurczyła i już nie do końca starcza. No tak, słuchajcie, przeważnie, przeważnie jest. A tu macie e, kolejną knajpkę. Jakbyście chcieli tak tradycyjnie, e, no to macie sklep pewnego pła. Tam właśnie w tamtym miejscu. A tu kolejne, kolejne knajpeczki. No i za chwilę piekarnia kolejna, namioty sprzedażowe. To wszystko, słuchajcie, tutaj czeka na Was. Nawet nie musicie rzeczy brać, bo macie tutaj e, pewne marki sportowe, w których możecie się nawet i w ciuchy zaopatrzyć, a zapewne nie tylko. Słuchajcie, dobra pączkarnia to przed nami, za nami trochę już przeszliśmy. Tutaj stacja Jastarnia, też również knajpka, jak widzę, lunch za trzydzieści sześć złotych. Możecie tam nabyć. E, tutaj no, ceny pączków są dosyć złożone, spore. E, jak widzę, między jedenaście a szesnaście złotych za jednego pączka. Czy to drogo, czy to nie, musicie ocenić wedle własnego portfela. Tu widzicie kolejną knajpkę. Trochę pusto dzisiaj w tych knajpeczkach, ale być może to jeszcze nie ta godzina. Jak ludzie zejdą z plaży, to wtedy zapełnią te piękne knajpeczki. A tam możecie nabyć chleb wiejski albo zjeść sobie chleb ze smalcem. Tu już widzicie więcej osób. E, zestaw dnia: halibut z pieca, frytki surówka pięćdziesiąt trzy, mintaj frytki surówka trzydzieści osiem, devolaj frytki surówka trzydzieści pięć, pieczeń w sosie własnym ziemniaki surówka pięćdziesiąt. Polecamy flądrę, e, mule w białym winie sześćdziesiąt cztery. E, no i co tu jeszcze będziemy mieli ciekawego? Kucharz poleca zupa marynarska z klopsikami z dorsza za trzydzieści złotych. Więc lecimy. Jak widzicie, tu kolejna, kolejny sklep z biżuterią, z tak zwanymi biżutami. Tam będziecie mieli jedno z wejść na plażę. Tutaj macie Perką, taka też restauracja. E, a tu kolejne, kolejne piękne miejsca e, sprzedażowe. Tutaj jakby jest bez cen, czyli albo jest, albo ktoś się wstydzi swoich cen, albo nie wiem co. W każdym razie jedna cena, którą znalazłem, to ciastko plus kawa trzydzieści złotych. Tu widzicie inne ceny, zestaw dnia, filet z halibuta, frytki, ziemiaki, miks surówek czterdzieści osiem, pół misek mięs z grilla, schab z piersi, polędwica, surówka, frytki czterdzieści dziewięć, belona w też zestawie z zupą trzydzieści pięć, schabowy, frytki, miks surówek trzydzieści dwa, pierś z kurczaka trzydzieści dwa, śledź bałtycki sześć sztuk, frytki, surówka, zupa dnia trzydzieści złotych. A tutaj kolejne, kolejne, e, jak widzicie, łosoś bałtycki czterdzieści dziewięć, zestaw śledzi, śledzi trzydzieści dwa, e, żeberka w sosie barbecue czterdzieści, ziemniaki, surówka i e, tu wszystkie chyba zestawy są z frytkami albo ziemniakami i surówką. E, schabowy trzydzieści pięć, pierś z kurczaka trzydzieści pięć, karkówka w sosie pieczeniowym czterdzieści pięć, filet e, siedemdziesiąt pięć, belona trzydzieści pięć. Takie są tutaj ceny tych właśnie dań, a my sobie lecimy dalej. Jak widzicie, kolejna wypożyczalnia rowerów, która właśnie tutaj jest. A my spojrzymy jeszcze retrospektywnie w tył. No i widzicie, co widzicie. No a my sobie skręciliśmy trochę na bok i spójrzcie, jaki przepiękny domek z murem pruskim. Jak ja uwielbiam, słuchajcie, te domy właśnie. A tutaj e, ten taki jakby szalunek wypełniony cegłami. No przecudownie to wygląda, aż można się tym zachwycać do bólu i do oporu. Spójrzcie, popatrzcie, jak to fajnie, jak to przepięknie i jak to ładnie. A tutaj połączenie starego domu z takim nowym dachem, jak to Kaszubi się tutaj właśnie urządzili. Tam w oddali będzie gdzieś kapliczka Rozalii, tutaj właśnie wybudowana, ale zanim to jeszcze spójrzcie na taką jakby tutaj stodołę.
Stodoła mi się czasem kojarzy bardziej z Warszawą, z klubem studenckim, ale tutaj są takie prawdziwe stodoły. Spójrzcie na tą przepiękną kapliczkę świętej Rozalii. A, historię opowiadałem w wcześniejszych moich relacjach. Dzisiaj powstrzymam się właśnie od tej tutaj historii. Spójrzcie właśnie na tą oto kapliczkę. No i tutaj w całej okazałości właśnie ona. A my odchodząc skręcamy do pewnego, a w zasadzie na wprost idziemy do pewnego e, drzewa, przepięknego drzewa związanego z pewną historią, historią osoby o nazwisku Strug. Strug to to same nazwisko, e, jakie ma obecny marszałek województwa pomorskiego. Historia łączy miejsce, w którym e, no, trochę historii w tym momencie się dzieje, no bo e, Alaskę jakby z Jastarnią. No mówię, że o Alasce, na której trochę obecnie się dzieje. A oto ten piękny biały kasztanowiec zasadzony tu w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym przez Waldemara Struga, który właśnie stąd wyjeżdżał w poszukiwaniu pracy. A jesteśmy jakby na rozwidleniu tych dwóch dróg i idziemy sobie w tą oto stronę. Spójrzcie, tutaj takie nowe zabudowy, nowe budynki, one powstają na podwórkach starych, także jakby miejsca jest coraz mniej na tworzenie nowych e, miejsc do zamieszkania, ewentualnie do wynajmu pod turystów. Słuchajcie, a my teraz będziemy zmierzać ku przepięknej, jastarnianej plaży. Chodźcie ze mną właśnie na plażę. I tak właśnie trafiliśmy na taką oto uliczkę, jedną z moich ulubionych uliczek i jedno z moich ulubionych wejść na plażę. Tu widzicie wypożyczalnię rowerów. Tutaj takie jakby namioty, a my sobie zmierzamy tą ścieżką coraz dalej w kierunku plaży. Tu widzicie jakby taki pomnik. W tym miejscu stał dom rodziny e, pewnego kaszubskiego e, Pewnego Kaszuba zafascynowanego, zafascynowanego po prostu tą ziemią. Zakaz wjazdu dalej, ale jak widać tu jeżdżą samochody, nic sobie z tego nie robią. No i idziemy w wejściem numer pięćdziesiąt dwa na plażę. Słoneczko świeci niemiłosiernie, bardzo pięknie, bardzo jasno. Las jest przecudowny. Ja nie mogę się doczekać, kiedy tutaj przyjadę z moim pieskiem sobie poganiać, ale to będzie wtedy, jak będzie trochę puściej, mniej osób, czyli już trochę jak będzie po wakacjach. A my tą ścieżką zmierzamy właśnie w kierunku plaży, do jej końca, tak aby zobaczyć morze, aby się pocieszyć chwilę tym pięknym Bałtykiem. Spójrzcie na ten piękny Bałtyk. On już się tam wyłania nam z czeluści. Przepiękny Bałtyk. Dzisiaj sobie podejdziemy, podejdziemy na tą piękną plażę, pooglądamy chwilę morze. To nasze piękne bałtyckie morze. Spójrzcie, trochę osób jest, nie będziemy im zawracać głowy, po prostu podejdziemy sobie do samej tafli wody, tam popodziwiać ją. Dzisiaj widzicie flagę białą, ratownicy tutaj są, można się kąpać, czyli wszystko to, czego oczekujecie, tutaj dostaniecie. Słuchajcie, gdzie to nasze piękne Bałtyckie Morze się schowało? Gdzie ono jest tak piękne, jak tutaj chyba nigdzie.